Halo? Tutaj centrum adopcyjne. Chciałam powiedzieć, że pani zaczyna pracę od jutra. Od jutra? Dobra, dobra, dziękuję. Do widzenia. Tak, już idę. Pierwszy dzień do pracy. Okej, trzeba iść spać, żeby się dobrze wyspać. O, dobra. Ja wiem, że już jest widno, ale muszę się wyspać do pracy. Okej. Idę dzisiaj do pracy, idę dzisiaj do pracy. Dobra. W ciuszkach. O, stresuję się trochę, ale dobra, nie ma co. Idę. Idę. Aha, muszę zjeść śniadanko. Dobra, co my tu mamy? Mamy płatki, są płatki, są płatki. Dobra. To jemy moje płatki. Tylko nie ma miski. Och, bo się spóźnię. Dobra, dobra, coś znalazłam. Okej. Szybko. Chwilka. No i zjedzone. Dobra, idę. Pa wszystkim, idę do pracy. Dzień dobry. Dzień dobry. O, jesteś naszą nową pracownicą, tak? No to chyba tak. Okej, to cześć. Jestem Ania. Okej, jestem Milena. Hej. Hej, a to jest nasza jeszcze jedna pracownica, Alisa. Hej. Cześć. No to ona jest tu jakby coś weterynarzem, tak jakby. Bada nasze zwierzątka. O, no to super. Dobra. Tutaj mamy piętro piesków, papug, no i wszystko. Ale tu dużo słodkich piesiów. No. Cześć! Tutaj dalsze piesie. O, i papugi słodkie. O, i kapibary mini. I kaczki, i dziobak. <laughs> Króliczki i krówka, hejka. No. No to się oswoiłaś chyba, oswoisz się jeszcze bardziej. I pokażę Ci drugie piętro. Alisa zajmuje się tylko weterynarią, a my się zajmujemy całym schroniskiem razem. Tak, i to jest jeszcze nasz jeden ten. Cześć. Jestem Kuba.
No tak, on tu jest, jak coś, on będzie pracował tylko w weekendy. Tylko dzisiaj pierwszy dzień przyszedł. A no okej. No to tak. Tutaj jest nasz salon. Możesz sobie tu śmiało odpoczywać. Zwierzątka oczywiście mogą tu wchodzić. To jest bardzo dozwolone. Tutaj no są różne rzeczy dla zwierząt. Jak coś proponuj. <laughs> Okej, tu też są zabawki do kupienia. I tutaj robi się zwierzątkom zdjęcia paszportowe albo w ogóle takie zdjęcia. Tutaj jest piętro kotków. O, ale tu dużo kotów słodkich. No. Także no, my się zajmujemy tutaj zwierzętami i obsługą. Okej. No to okej. No, ja nie będę chodzić w weekendy, a on właśnie za to będzie. Ty też nie musisz. <laughs> Czasem będziesz musiała, czasem nie. No okej. Dobra, to chcesz coś się zająć? A jako pracownik mogę tutaj adoptować zwierzę? No możesz. No to chciałabym zaadoptować pieska. No to chodź. Dużo tu jest bardzo piesków. Możesz parę. Mogę parę? Ech, to będzie ciężkie, ale biorę tego. Okej. Biorę te dwa. Dwa? Tak. Papugę biorę. To może zieloną. Biorę tego. Nie wiem, czy któregoś jeszcze. Ja bym najchętniej wzięła wszystkie, ale chyba nie. To jest słodziutki. Wezmę dziobaka. Na pewno chcesz tyle zwierząt? Na pewno. Wzięłaś akurat te najsłodsze, ale jak chcesz. <laughs> Zostawiłam parę słodkich, co ty? Wszystkie są słodziutkie. Cześć. Dobra. Chyba tyle. Okej. Chciałabyś jakieś posłanie? To mi się podoba. Które zwierzę lubię? Na nim? Fajne mają pokoiki w ogóle. A wszystkie pieski lubią na tym akurat posłaniu. Ale no niestety. No dobra, wezmę to posłanie. I te pieski od dzisiaj są moje.
Heh, chyba cię lubią. A to bardzo dobrze. Dziobak też. Cześć! To papuga i słodka. No okej, to ja sobie może je odłożę do salonu. Chodźcie wszyscy. Chodźcie. Dobra, ja się tutaj zajmę. No, ale słodkie. No co, bardzo lubię pieski, papugi, wszystko lubię, wszystkie zwierzątka. No więc ja wiem, że wy pewnie tyle byście nie wzięli. Chociaż może. Nie wiem. Ja jestem psiarą, także wiecie. O, ale fajne. <laughs> Dobra, wy sobie tutaj zostańcie, a ja idę pracować. Cześć. Ja znikam. Przyszedłem tylko zobaczyć tą pracę. Pa! O, Nina! Milena, a co ty tutaj robisz? Nie masz za dużo zwierząt? Co ty? A ty co tu robisz? Ja przyszłam po kota, ale pytam się jeszcze raz, co ty tu robisz? Pracuję. Ty tu pracujesz? No. O, fajnie. I zaraz ci pokażę, bo tutaj adoptowałam nowe zwierzątka. Dobra, tutaj masz wszystkie koty. Ale słodkie. No, wszystkie słodziutkie. Nie wiem, którego mam wybrać. Ten jest spoko. Może innym razem wybiorę. Ale chyba cię lubi. Ma na imię Oluś. Chcesz? Chcesz, jak chcesz. Ale co jak ja chcę? Jak ty chcesz. On jest fajny, faktycznie. Możemy mu zrobić zdjęcie i od razu będziesz miała. No dobra. Proszę bardzo. Dzięki. No i Oluś jest twój. Serio? Już tak szybko? Tak myślę, chyba że go nie chcesz. Jeszcze zatrzymamy tą książeczkę. Dobra, zastanowię się do jutra. No. To sobie tam usiądzie. Okej, to pokaż mi te swoje zwierzątka. Okej. Ale fajna papuga. Dziobak? No. No patrz, to będzie Bodzio. To będzie Pepe Pan Dziobak. Dalej jeszcze nie mam nazwy. Jeszcze? O.
O. I jeszcze te. Matko, nie za dużo tych zwierząt? Nie, zwierząt nigdy nie jest za dużo. Ty masz miejsce w domu? Tak, uporządkowałam sobie i zrobiłam specjalny, specjalny pokój dla zwierząt. Będę musiała iść do zoologicznego jeszcze. Heh, dobra, nie dziwię się. Pa! Pa! Przyjdź następnym razem. Oj, jakie zabaweczki. Pa! No, to widzę, że miałaś pierwszego klienta. A to była moja koleżanka, więc było łatwo. Okej, to możesz iść się zająć zwierzakami. Ja tutaj poobsługuję. Okej. Dzień dobry, pani tu pracuje? Tak. Bo chciałbym kota adoptować. Chciałbym je pooglądać. Okej. A ty nie miałaś się zająć psami? Obsługuję właśnie klienta. O, jakie słodkie. Ech. Proszę sobie na spokojnie wybrać. Wszystkie koty są przyjazne. O, ten jest słodki. Przepraszam, ten jest już praktycznie zapisany. A, okej. Nie szkodzi. Ten kot to jest marzenie. Nas coś łączy. Wyobraź sobie mnie i ciebie. Znaczy nie ciebie, nie do ciebie mówię. Tego kota. Jak się nazywa? Nazywa się Rudy. Ach, ja i Rudy razem. Wyobraź sobie nas, Rudy. Chyba mnie lubi. Poproszę. No dobrze. <gasps> Ale fajne posłanko, ja je muszę mieć chyba. Ej, zwierzątka, chcecie takie posłanko? Czy nie? Dobra, najwyżej wezmę następnym razem. Przepraszam. Dobrze, już tak, Rudy, okej. Mamy kolejnego adoptera. Tak to nazywam. Co na razie można wyrzucić? Chwilka. Chcę mieć pan zdjęcie lub książeczkę po prostu z Rudy. Zdjęcie poproszę. Proszę sobie tutaj stanąć. Nie książeczkę. Przepraszam bardzo. Już zdjęcie robię. Chwilka.
O, a już zdjęcie robimy, jasne. No, może być. Proszę bardzo. Dziękuję, do widzenia. Luli jest stworzona dla mnie. I już mamy po jednym kocie. <laughs> I po czterech psach, jednej papudze i dziobaku. <laughs> Dobra. Uwaga, na miejsca. Gotowi. Start. Ła, dobra, nieźle. A, fajna jest ta praca. Hej Milena, jak chcesz, to możesz już iść do domu. Tak? Ach, dobra, to chyba pójdę. I tak jeszcze nie idę do domu. A gdzie idziesz? A, kupić klatkę albo coś dla papugi. Jakieś może zabawki. No dobra, to jak chcesz. To pa. Pa. A, zakończ wyścig i ogłoś, kto wygrał. Dobra, dobra. Idziemy do domku. Ech, dobra, nie idziemy na kafe, prawda? Chodź, kupimy ci, nie wiem, coś. No co ty robisz? To nie jest dla papug. Bodzie, no co ty? To chcesz? Jednak nie, prawda? Oj, piesek. Co tu dla ciebie kupić? Popatrz, takie coś jest fajne. No, to ci to weźmiemy. Coś jeszcze chcesz? Chyba nie, nie? Dobra. Tego nie bierzemy. Dobra, weźmiemy ci po prostu to. Nie muszę brać nic dla dziobaka, prawda? Okej. No to idziemy. Szybko poszło. Tu w ogóle jest jakaś imprezka urodzinowa. <laughs> Fuj. Zapłać tu ładnie. Okej. No dobra. No to idziemy. Uwaga! Oto mój domek.
A właśnie, zapomniałam wam powiedzieć. Uwaga, to jest chmurka, a to jest kapi. Okej? Okej? Nie, burza. Myli mi się zawsze chmurka i burza. Sorry, wiem, że jesteś moim pieseczkiem, burza, ale dobra. To jest burza, a to jest kapi. I uwaga, to jest Bodzio, to jest Pepe, pan Dziobak. No, albo możecie do niego mówić Pepe. To jest mop. Nie no, żartuję. Chwilkę, muszę pomyśleć nad nazwami. To będzie Posejdon. Tak, Posejdon. Jeszcze pomyślę nad nazwami, ok? Po prostu będę was wołać. Chodźcie do swojego nowego pokoiku, idę wam tam dać te rzeczy. Szybko. Okej, jest dużo posłań, ale nie tak, chwilka, trzeba policzyć. 5 psów. I po co ja brałam te dla kotów? Chwila, usuniemy te drapa. Okej, trochę tu szybko pozmieniałam. No i chyba się zmieszczę. Chodźcie. Tadam! Jak coś jeszcze u mnie jest jedno posłanie, więc no tam też możecie jakby spać. Będziecie się zmieniać. Kto dzisiaj śpi ze mną? <laughs> Dobra, to tobie wymyślę jakieś imię. Wszystkim wam wymyślę imiona. Teraz sobie zaklepujcie posłanka szybko, zanim przyjdzie kapibara i Bodzio. Uwaga! Idą! <laughs> Dobra, to szybko sobie zaklepujcie tutaj miejsca. Dobra, zajmujcie sobie szybko miejsca. Okej, chyba wam starczy. Nawet za dużo. Nawet trochę za dużo tutaj. Może ktoś jeszcze... Aha. No dobra, to jedno posłanko po prostu usuniemy. Tak. Okej, dobranoc. Chodźmy też, idziemy spać. Bella? No, to chyba może być Bella, tak? No i jeszcze sobie pomyślę. Czyli mam Posejdona, Burzę, Bellę.
Kapi, Pepe Pana Dziobaka. Bimber. Bimber to będzie ten. No tak, bimbuś tak. I mop. <laughs> Żartuję. Kieł. Kiełek? Nie, nie pasuje. Futrzak. Tak, futrzak? A to będzie. To dobra. Podsumowując. Mamy Bellę. Dobra, może zacznijmy od psów. Pepe Pan Dziobak, Kapi, Bodzio, Bella, Burza, Poseidon, Bimbra i futrzaka. Czy kudłacz ma być? Futrzak czy kudłacz? Futrzak czy kudłacz? Nie wiem. Napiszcie, bo ja nie wiem, czy ma być futrzak czy kudłacz. <laughs> Dobra, pa!